Dzień dobry, witam w ten piękny słoneczny dzień wszystkich widzów kanału Gazetki i Promocje. Lato w pełni i nie można przyznać, że nie widać tego w ofertach naszych ulubionych sklepów. Więc jeżeli jesteście w trakcie lub przygotowujecie się do urlopu, to do Lidla warto zajrzeć. Przede wszystkim rzuca się w oczy bogata kolekcja letnich ubrań, które nie wątpię znajdą swoje miejsce w niejednej walizce w najbliższych tygodniach. Ale i ci, którzy wolny czas spędzają w domu lub przy domu, też nie będą zawiedzeni. W tym także dzieci, dla których Lidl przygotował całkiem bogatą ofertę nie tylko ogrodowych zabawek. Nawet jeżeli planujecie imprezę pod gołym niebem, to girlandy, które rozświetlą wesołą noc z przyjaciółmi, przydadzą się na pewno. Miłośnikom ulubionej letniej potrawy Polaków, czyli pizzy, pozwolę sobie nakierować wzrok na kamień do pizzy, który jest niezbędny, aby cieszyć się w pełni jej smakiem i aromatem. Skoro o kuchni mowa, to mamy też kilka ciekawych urządzeń kuchennych, w tym całkiem niezłą sokowirówkę i elektryczną tarkę do warzyw. A przypominam smakoszom, że mamy sezon na polskie warzywa, a do sałatek i surówek jak znalazł taka maszynka. Miłośnikom remontów podpowiem, że bardzo dobrej cenie mogą teraz kupić aluminiowe drabiny, co dla niektórych myślę, że będzie całkiem niezłą podnietą. Zresztą w ogrodzie do zrywania owoców z drzew też się przyda, a cena naprawdę atrakcyjna. Pochwalcie się więc w komentarzach, jak spędzacie wakacje. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Ja tymczasem życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w sklepie.